Cześć, z tej strony rawazemio, dzisiaj w kolejnym odcinku z Minecrafta i dzisiaj lecimy na wielką, długą i mam nadzieję, że niezapomnianą i udaną wyprawę, żeby przede wszystkim znaleźć jajko Sniffera. A poza tym może jakieś inne biomy, inne ciekawe rzeczy. Więc wejdźmy do łódki i zacznijmy już płynąć. I teraz tak, ja mówiłem, że będę robić taką wyprawę, jak wyjdzie 1.20. 1.20 wyszło. Więc właśnie teraz rozpoczniemy tą wyprawę, o której mówiłem, ale tak jak mówię, chciałem znaleźć jajo Sniffera. Ale to nie jest też jedyny cel, bo ja bym chciał znaleźć kilka biomów, przede wszystkim sawannę. A poza tym chciałbym ewentualnie znaleźć dżunglę i wiśniowe, ale to tylko po drewno, bo nic innego. No ale no to jednak może zająć. I o to chodzi, że nie wiem, jak długo będziemy szukać i też nie wiem, czy cały czas będziemy przeszukiwać ocean, bo może być tak, że będziemy wysiadać i iść lądem, a tam jajka Sniffera nie będzie. A nie chcę też cały czas spływać tylko na ocean, więc zobaczymy, jak długo to potrwa. To może potrwać ten odcinek, ale pewnie potrwa z dwa. Ale jest szansa, że potrwa nawet więcej. Poza tym tam jest Ruined Portal, to podpłyńmy. Chciałbym jeszcze znaleźć ametyst, bo to by mi się przydało, ale no szanse są marne, ale może ametyst też przy okazji znajdziemy w oceanie. No na to liczę. Tylko że no, jak widzicie, to ametyst nie jest najprostszą rzeczą do znalezienia. Aczkolwiek... Nie, czy to nie jest portal? Tu mamy ruinę, ale czy to jest portal? Nie, to zwykła. Jest jakaś zwykła ruina bez żadnego nawet podejrzanego piachu, więc no tak kiepsko. No dobra, płyniemy dalej w takim razie. O, ale widzę statek, bardzo dobrze. Też nie pamiętam, bo my byliśmy już na oceanie i nie wiem, czy ja czasem nie byłem w tym statku. Zobaczymy. Bo może być tak, że byłem. Może być tak, że już go lutowaliśmy. Ale nie wiem. Wiem, że gdzieś... Dobra, tutaj byliśmy, czyli... To chyba gdzieś tutaj, jak popłyniemy, zaraz powinien się zaczynać nowy świat, w sensie już po 1.20. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo mam nadzieję, zobaczymy. Na razie tak Sniffera nie znajdziemy, bo to jest zły biom. Ale zobaczymy, chociaż może tu też jeszcze byłem, nie wiem. Zobaczymy. Czy ja tu byłem?
Popłyńmy do dołu. Jestem pewny prawie, że dokładnie. Tu jeszcze byłem. Czyli to nawet nie tu, a jeszcze trochę dalej trzeba popłynąć. Aha, ale tak, bo tutaj skarbu szukaliśmy. Czyli to było najdalej, jak poszedłem. Mam render distance 16, czyli trochę dalej. O, mamy kolejny wrak. Trochę dalej popłyniemy, już tutaj powinny być zaraz nowe rzeczy. Tam są jakieś ruiny zaraz, więc je obczajmy, ale najpierw wrak. Serio, tutaj też byłem? Boże, jak daleko byliśmy. No dobra. Ale tu, no w sensie tutaj i tak byłby render distance, więc to na jedno wyjdzie, to już na nie sprawdzamy. Popłyniemy. Okej. Morska świątynia, I'm pretty sure. Odpłyńmy ją, bo nie chce mi się walczyć. Tak będzie lepiej. Choćby bardziej tędy. Dobra, możemy sobie też trochę w tą stronę popłynąć. To nie chce mi się walczyć na razie z guardianami, chociaż i tak będziemy musieli tu wrócić w serii. Za w sumie niedługo, bo potrzebuję i tak armor trimów na zbroję, a moim armor trimem, który sobie chciał wziąć i mieć na zbroi, to jest właśnie armor trim ten podmorski, więc dobrze, że znaleźliśmy. Tu coś chyba jest. Dobrze. To już na pewno nie widziałem, ale czy tutaj render distance mój czasem przypadkiem? Nie, dobrze, tu są nowe tereny. Tu już mamy ten piasek podejrzany. Bardzo dobrze. I mamy bardzo duże towarzystwo, które najwidoczniej uważa, że jestem trochę niepotrzebny. Teraz nie wiem, bo to na pewno nie jest biom, w którym się szuka snifera, ale niby jest piasek, a nie żwir, a to w piasku jest jajo snifera. Nie jestem do końca pewien, czy tutaj nie ma szansy, żeśmy znaleźli jajko. Może jest jakaś? Pewnie nie, ale zobaczymy. Ech, dobra. Trzeba ciebie się pozbyć. Ej, nie mogę cię trafić. Dobra. No kolejny? Ile was jest? Dobra, wiecie co? Popłyńmy, bo mi się tlen skończy. Po prostu poczekajmy chwilę, aż tutaj przyjdzie.
Dobra. I cyk. I mamy nawet trójząb, fajnie. Mamy... To jest ciekawe. Wszystko inne jest beznadziejne. No dobra, to trzeba będzie odkopać. Tylko problemem jest bardzo dużym tlen. Niestety. Ale mamy też żwir, no dobra. To zobaczmy. Czy w żwirze będzie... No, pszenica, super. Trochę takie słabe. I tu jest kolejny piasek, ale się duszę. A nie chciałbym tutaj umierać. Dobra. Tam coś jest, ale chyba tam jest statek. To popłyniemy a propos. Oddaj mi moje łóżko. Chociaż nie, dobra, zróbmy inaczej. Dopóki tu jestem, zostaw łóżko, jakbym przez przypadek umarł. I chodźmy szybko po to, co tutaj zostało, czyli ten jeden piasek jeszcze. Dobra. I żwir. Serio? Dobra. Dobra, jest ok. Mamy sam syf, ale trudno. Zabierzmy to, co ważne, czyli to. I lecimy. A lecimy dokładniej... Chwila, gdzie ja byłem? Tam był ten wrak. Dobra, chodźmy tam. Przy wrakach, z tego co pamiętam, nie ma żadnych piasków, podejrzanych żwirów i tak dalej. Te rzeczy są tylko przy ruinach, no więc to nam nie pomoże za bardzo. Ale tak, to jest statek. Ale zobaczymy, może coś będzie ciekawego. Mimo wszystko. Chociaż tutaj bym chciał znaleźć ciepły ocean, bo na razie to wszystko jest zimny. Aha, kupa topielców. Dobra, weźmy to. Okej. I chodźmy tu. I chodźmy stąd i się wynośmy jak najszybciej. Możemy w sumie tego poszukać. Why not? Może coś znajdziemy. Jakieś diaksy. Fajnie by było, bo mam ich mało, a potrzebuję jednak teraz diaksów dużo. No bo odkąd zrobili to, że teraz trzeba ten netherite tak upgrade'ować tymi tabliczkami ulepszeń, no to to jest problem. No dobra, zobaczymy.
Bo to trzeba 7 diamentów, żeby pomnożyć i mieć z jednej dwie tabliczki. To jest dużo, więc trzeba mieć samą tabliczkę, a to jest trudne. Więc trzeba gdzieś tak pójść do Netheru i szukać bastionów, no ale dobra. Jakby trudno. Bastiony się jeszcze znajdzie. Mam przynajmniej taką nadzieję. No dobra. Las brzozowy. W lesie brzozowym teraz się pojawia ta nowa struktura, ale to nie ma raczej jakiegoś większego sensu jej szukać. Dobra. Teraz gdzie to może być? To jest chyba jeszcze w ogóle tutaj, dalej. Aha, nie, bo to jest w ogóle tam. No dobra, to nie, to wracamy. Szybko, szybko, dawaj, dawaj. Dawaj szybciej. Dobra. To jest gdzieś tu w ogóle. O, tu dokładnie. Na tym małym półwysypie. O ile tak to w ogóle można nazwać, to jest ledwo półwysep. Gdzieś tu? Może? Nie widzę za bardzo. Gdybym zrobił tak. Gdybym zrobił tak, to by było dalej. Czekajcie. O, jest super. Dobra. Fajnie. Mam dużo. Regeneracja spoko. TNT się przyda. To jest nic. Dobra, motyki nie są ważne. Oddychanie pod wodą się mi przyda. Bardzo dobrze. Teraz tak, co mogę wywalić? No to jest w ogóle niepotrzebne. No, zróbmy coś takiego. I powiedzmy, nie wiem, a co jest niepotrzebne? Nie wiem w sumie. No dobra, to powiedzmy. No dobra, i teraz idziemy. Tak, ale piasek zachowam, bo potrzebuję go w razie czego do szkła. Dopóki nie znajdę pustyni, no to ze szkłem jest kiepsko. Dobra, to już możemy teraz... Co teraz to jest bezużyteczne. Wywalamy. I płyniemy dalej. Dobra, poszukajmy czegoś. Chwila, to jest tam, gdzie byliśmy. Tak, to jest tam, tak, gdzie byliśmy. Struktura. To tam nie płyniemy, bo to nie ma sensu. Płyniemy dalej, prosto. Też szukam, no mówię, jakieś może biomy znajdziemy, ale na razie to wszystko to są zwykłe biomy, nie ma żadnego ciepłego.
Więc no za szybko raczej nie spotkamy żadnej sawanny. Ani pustyni. Chociaż pustynia by się przydała, bo tam są te piramidy i w sumie one mają teraz te nowe pomieszczenie z piaskiem. Ja tam jeszcze nie byłem, też byłem na kreatywie, na innym świecie, ale nie byłem nigdy jeszcze na survivalu. Chciałbym to zobaczyć, ale no to mówię, żeby znaleźć to jest trudne. To jest jakaś podmorska struktura, ale ja bardziej szukam faktycznie tych na ciepłym oceanie, tylko że najpierw to trzeba znaleźć ciepły ocean. Bo to głównie z tym jest problem. A, padać musiało zacząć. Kolejny Ocean Temple? Też monument? Możliwe, że nie. Możliwe, że to jest po prostu ruina, ale na wszelki wypadek się odsunę, bo nie chcę walczyć teraz z guardianami. Teraz jedyne, co mnie interesuje, to znalezienie jakiegoś biomu ciekawego. I też nie lasu, bo jak znajdziemy jakąś polanę, to można zacząć eksplorować, ale no w lesie to trochę trudno, bo trzeba się przedzierać. Tu jest trochę jakby... Tam jest statek. To jest kawałek jakby takiej mielizny. O, jakiś biom. Coś mamy. Bardzo proszę. To może być kawałek z polaną tutaj. To jest polana. Możemy zaraz wysiadać, tylko najpierw... O, ja już odpłynąłem prawie ponad 2000 bloków. Sporo. 1000 bloków, kratek w zasadzie. Dobra, co jest w razie czego do wywalenia? Tak myślę, ja mam za mało miejsca generalnie w ekwipunku. Jakiś delfin umarł, trudno. Chyba mógłbym wywalić w razie czego to drewno zwykłe. No i to w sumie też. Ty, akacjowy! Jeszcze są nawet trimy. Dobra, krani, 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 szybko. Krani bambusa. Odejdź! Terrorysta mnie zaatakował. Ale to jest akacjowy w ogóle statek. Nie wiem jak wy, ale ja w większości spotykam tylko 3 rodzaje statków, ewentualnie 4. Czyli dębowy, ciemne drzewo, świerk i dżunglowy, ale to bym sobie jeszcze zabrał. Tylko nie wiem za co. Dobra, węgiel.
Ale... Akacjowy? Nie pamiętam, kiedy w ogóle ostatnio akacjowy znalazłem. No nie wiem, ale mamy dwa armor trimy, więc przyda się, są fajne. Dobra, nie, chciałem trochę pozbierać drewna ze statku, ale to się za bardzo nie uda, więc się lepiej stąd wynośmy. Pójdziemy na piechotę. Po prostu. Zobaczymy, co tu jest. Tak, to jest polana, więc teraz tak. Co mogę wyrzucić tak realistycznie? Co mi się najmniej przyda? Wiecie co, mogę wywalić już ten hełm, bo on się i tak zaraz rozwali. No, zabierzmy to i teraz trzeba iść spać, bo jest noc. No, dobrze, o. Mamy to. I teraz chodźmy na polanę. Czy to jest polana? W sensie no polaną, no to jest polana, ale taka mała. Chociaż tam jest coś dalej trochę, więc zobaczymy. Jest wszędzie las naokoło. Ja bym chciał jakieś miejsce bez lasu. Tak myślę, nie, to jest las. Myślałem, że tam są bagna, ale nie, to jest zwykły las dębowy. Tylko to tak wygląda. Tak, tam mamy świerkowy. Tylko czy to jest... Możliwe, że to jest ta mega tajga. Ta, wiecie, ta fajniejsza, ta lepsza. O. Na pewno wiem, że to fajnie wygląda, ale to chyba zwykła. A, chociaż... Nie, no nie widzę nigdzie podzolu ani nic. To jest na pewno zwykła tajga. A szkoda. No tak, to jest zwykła, no to nie potrzebujemy zwykłych tajg. My potrzebujemy ewentualnie lepszych tajg, ale no ja mówię. Przede wszystkim chciałbym znaleźć coś ciekawszego, typu akacja. No, fajne drzewo generalnie i głównie drewno bym chciał po prostu, o to mi chodzi. Znaczy ja wiem, że to mogę zdobyć od Wandering Tradera, ale no jakby to trochę zajmuje, żeby akurat miał akację. Znaczy może czasami się trafia za pierwszym razem, a czasami się trafia za, nie wiem, 40. razem jak przyjdzie. No dobra, może przesadziłem, ale czasami trzeba naprawdę długo czekać, żeby dostać od niego tą akację. Ja w moim pierwszym sezonie czekałem, no, dość długo. Znaczy, no on chyba na początku mi też przyniósł jakąś akację, ale no jeszcze nie miałem emeraldów. Teraz mam, tylko że nie przy sobie. Emeraldy mam, ale mamy bambusa z ciekawszych rzeczy, więc to może być spoko. Bambus może być spoko. Dobra.
Jakaś jaskinia, trochę żelaza, ale no to nie potrzebuję za bardzo. Chodź dalej. Wyszliśmy na jakąś polanę. Niezbyt. Tu wszędzie jest las. No to jest tyle tych lasów, tego powinno być mniej. Kiedyś się Minecraft generował, mam wrażenie, bardziej tak płasko, też no płasko to wiadomo, bo jest 1.18 teraz, ale generalnie było mniej lasów. Było dużo mniej lasów. Teraz jest ich dużo. Uuu, hu, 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 co ja tu widzę? Ja sobie zapiszę koordynaty. Chwila, zapiszmy. Wiem, że mógł co prawda sprawdzić co później nagranie, ale i tak muszę to mieć zapisane. Dobrze, pillagerowie. Zobaczmy teraz kilka rzeczy, bo oni mają fajne rzeczy. Iron Golema, ale mają aleję. A ja tutaj widzę jeszcze jedną chyba pustą klatkę, ale pusta by raczej... O, nawet są trzy. Drugi Iron Golem i... Ale scam. Please don't kill me. Don't shoot me. Proszę. Nie, nie możecie tego zrobić. Punch, unbreaking. Dobra, weźmiemy ciebie. Tak. Nie wyszło do końca tak, jak chciałem. Trochę lekki problem. Postawmy tu na sekundę łóżko, w razie czego, bo nie wiem, jak to się zaraz skończy. Jak nie dopadną, zostaw, nie. Okej. I cyk, dobrze, nie ma. Dobra, zjedzmy. Mógłbym to zrobić w taki trochę słaby sposób i po prostu tam wbić na podejście, ale... Ha! Dobra. I cyk. I nie ma. Kolejnego mniej. Dobra, super, super. Mam batomen w razie czego, co muszę pamiętać, żeby nie wchodzić do wiosek żadnych. Ja tam wolę kuszę, dawać kuszę. Nie potrzebuję tego. Ale tylko zjedzmy. Zaraz nam wbijemy. Nie powinienem uwolnić Iron Golemy, by mi pomogły. Ale dobra, trudno. O, strasznie długo się regeneruje. Dobra, nie wiecie co, zmiana planów. To nie ma sensu. Zrobimy to w taki trochę gorszy sposób, ale trudno.
Zrobimy to o tak. Dobra, powoli trzeba się budować. Au! Nie! Nie przewidziałem tego, że mnie strącą. Gonią mnie? Nie wiem. Gonią i to na pewno. Ale zostawiłem tam łóżko. Jest słabo. Okej, odejdź. Dobra. Ostatni strzał i powinno go już nie być. Dobra. Mamy to. Sytuacja częściowo opanowana, ale tylko częściowo. Wiecie co? Ja mam wrażenie, że to może być trochę trudniejsze niż myślałem. Ale teraz jest ich trochę mniej z kolei tam. Więc spróbujmy jeszcze raz. Tylko zabudujmy, że nie weszli. Zróbmy coś takiego. Tylko że tu podbudujemy się jeszcze wyżej. Okej, zjedzmy. Mam nadzieję, że stąd to już mnie nie strącą. Jest ich strasznie dużo. I w sumie jest ich coraz więcej. Dobra, zbudujmy trochę tego. I chodźmy. Dobra. Okej, jesteśmy. Teraz tylko trzeba jakoś zejść. Tak. Okej. Gdzie jest skrzynka? Pokażcie. Tu jest, dobrze. Tu jest skrzynka w razie czego. Są bardzo dobre rzeczy. Teraz, gdzie jest filar? Tu jest filar. Ups. Sorry, a! Dobra. Ja to trzeba zrobić trochę powoli. Film trwa już trochę długo, więc zaraz będziemy kończyć. Dobra. Po tobie. To jest jeszcze jeden, to ja wiem, ale... Zastanawiam, czy dałoby się to jakoś obudować, żeby mnie już teraz nie strzelali. I wyciągnąć. Au! A nie, dobra, to po prostu były te strzały, co tutaj były. Już wcześniej.
Dobra. Nie, tu było dobrze. Okej, żyję. To się liczy i mamy fill. Nie mam pojęcia, który to jest fill. Zaraz się dowiemy. Ale zróbmy coś takiego. Wszystkie inne rzeczy są bezużyteczne. I zobaczmy, co to jest. Beznadziejne. Nie polecam. Ale wezmę. Już jak mam, to weźmy. No, a więc to, ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta. Dalej będziemy jeszcze kontynuować podróż, no. I się zobaczy, co znajdziemy. A więc cześć i pa! Musiałem.